Cześć, dziś przychodzę do Was w bluzie z kapturem na totalnym luzie. Jestem właśnie po małych porządkach, no i okazało się, że mam kilka zużytych produktów. I opakowania po tych produktach walały się w mojej szafce w łazience i tak oto zebrałam je wszystkie do tej jednej wielkiej torby. E, tak więc nie przedłużając zaczynamy, bo jak widzicie produktów jest dość sporo, a czasu mało. Także będę konkretna i zwięzła. I od razu uprzedzam Was z góry, że mam tutaj kilka produktów do zhejtowania, dosłownie po prostu tak tragiczne produkty ostatnio mi się trafiły, że chyba osobny filmik nagram dla Was o bublach, jeżeli oczywiście macie na to ochotę. Pierwsza rzecz to dość często komentowana w moich filmikach farba z Revlon. To jest całkiem nowy produkt na naszym rynku. Ja miałam numer osiemdziesiąt Light Ash Blonde i powiem Wam tak, konsystencja beznadziejna, rzadka, spływa z włosów, chlapie podczas aplikacji, zapach taki znośny, chociaż dużo fajniejsza jest na przykład Olia, także bez rewelacji. Kolor był przez Was dość mocno komplementowany, kiedy miałam go właśnie na włosach po koloryzacji, ale uwierzcie mi, że on na żywo tak nie wyglądał. Moje włosy wyglądały, jakby były ciągle nieświeże, ciągle przetłuszczone, gdzie nigdy wcześniej nie miałam takich problemów. No i bardzo ta farba przesuszyła moje włosy, dosłownie z tydzień po koloryzacji, bo wiadomo, że na początku te włosy są mięciutkie, pachnące i fajne. To tak z tydzień po koloryzacji już było widać takie mocno wysuszone końce. Także ja dość sporo musiałam włożyć pracy i wysiłku, aby moje włosy przywrócić do, do stanu sprzed tej koloryzacji. Także absolutnie nie polecam. Ta farba około trzydzieści złotych kosztowała. Kolejna rzecz to żel pod prysznic z drobinkami. Wspaniały żel z Avonu o takim energetyzującym, tropikalnym zapachu. Bardzo przyjemnie, yy, przyjemnie wspominam każdą kąpiel z tym produktem, także naprawdę żele yy, do kąpieli czy płyny z firmy Avon uwielbiam naprawdę, głównie za właśnie linie zapachowe. Bardzo są to fantastyczne produkty. Kolejna rzecz to jest puste opakowanie po takich płatkach w kształcie ogórka z firmy Pond's. Ja już je zużyłam chyba z pół roku temu i to pudełeczko gdzieś tam się walało. Bardzo fajny produkt dla osób zapracowanych, które nie mają czasu na to, aby pójść do warzywniaka, kupić sobie zielonego ogórka, pociachać go na plasterki i nałożyć na oczy. Efekt jest podobny. Te, yy, tak naprawdę te, szkoda, że nie mam ani jednego, aby Wam pokazać, ale one wyglądają jak taki wacik po prostu z nadrukowanym motywem ogórka i nawet pachniały lekko y, ogórkami. Teraz już tego... O, jest jeszcze zapach. Chciałam powiedzieć, że zapachu nie ma. Cały czas były bardzo wilgotne, naprawdę do ostatniego płatka. Bardzo byłam z tego produktu zadowolona, ja go kiedyś dostałam w paczce z Nowego Jorku, także przyznam Wam bez bicia, że nie sprawdziłam przed nagraniem tego filmu, czy ten produkt dostępny jest w Polsce. Na pewno na jakimś Na jakimś, na Allegro albo na eBayu można te płatki zakupić. Fajna rzecz, ale mówię, tak naprawdę to jest alternatywa dla ogórka, taka może szybsza, bardziej estetyczna dla osób zapracowanych. Kolejna rzecz to jest olejek do masażu antycelulitowy. Jego opakowanie wygląda bardzo niewyjściowo, ponieważ te resztki olejku dostały się tutaj pod tą naklejkę, no i tak to wygląda, jak wygląda. Bardzo silny zapach. Kilka kropelek tego olejku, on jest o takim zapachu leśnym, takim bardzo intensywnym, nie każdy lubi takie zapachy. Kilka kropelek można było dodać do kąpieli i naprawdę bardzo fajnie ta kąpiel nawilżała wówczas ciało. Bardzo taki fajny zapach, taki odświeżający, raczej nie relaksujący, tylko bardziej właśnie dodający energii. Czy używałam go jako olejek do masażu? No niestety zupełnie inaczej używałam go niż <laughs> zaleca producent. Ale do kąpieli czy kropelka właśnie na ciało, na mokrą skórę, bardzo, bardzo fajny produkt. I ja go kupiłam w drogerii Natura. Kolejna rzecz to też jest taki y, pod tytułem zapomniane i przyznam Wam, że żal mi wrzucać to pudełko, bo jest to wspaniały balsam od Victoria's Secret o zapachu e, Vanilla and Coconut. Naprawdę zapach, opakowanie, konsystencja, perfekcyjny balsam. Nie ma, matko, jak ja czuję ten zapach. Powiem Wam, że naprawdę e, muszę kupić sobie dokładnie taki, taki sam produkt, odnaleźć go gdzieś. Niestety w Trójmieście nie mamy Victoria's Secret, trzeba jechać do Warszawy na zakupy, e, a i tam ceny nie są takie, e, jakie są w Victoria's w Stanach, wiadomo. Ale niestety, e, jak ktoś chce, mieszkając w Polsce, używać produktów tej firmy, to musi za nie po prostu troszkę więcej zapłacić, a ja bardzo chcę i naprawdę y, na pewno kupię ten produkt raz jeszcze. Zapach tego balsamu utrzymuje się na skórze przez wiele godzin, skóra jest aksamitna, no po prostu perfekcyjna, no co tutaj dużo mówić. Przepraszam Was na chwileczkę. Dobra. Wyciszony. Czy światło do mnie wróci? Kolejny produkt jest to odżywka trzyminutowa z Aussie, moja ulubiona. Poza tym, że ma bardzo dziwny zapach, taki kamforowy, to jest wspaniałym produktem o po prostu idealnej e, aplikacji, bo go tylko wyciskamy, nie musimy niczego otwierać, babrać się dosłownie w sekundę. Ten produkt sobie wylewamy na dłoń. O, ta odżywka jest bardzo gęsta, robi naprawdę cuda. Przepięknie, fantastycznie nawilża końcówki, regeneruje zniszczone włosy, na przykład nieudanym farbowaniem i naprawdę jest godna polecenia. Bardzo często produkty Aussie są w Rossmannie w promocji, także niezmiernie się cieszę, że one w ogóle trafiły w końcu na polskie półki, bo mamy je też od niedawna. Kolejna rzecz to jest olejek makadamia, taki miałam mały, trzydziestomililitrowy, używam go głównie do olejowania włosów. No i co Wam mogę powiedzieć, jest po prostu fantastyczny do olejowania włosów. Te y, olejki, bez względu na to, czy to będzie migdałowy, czy on będzie właśnie, czy to będzie makadamia, czy to będzie jakikolwiek inny olej, y, byleby był naturalny. Ja go mam ze sklepu y, Napiszę Wam na dole, <laughs> ten sklep się tak nie nazywa, ale wkleję Wam link na dole. E, I naprawdę te naturalne oleje są do olejowania włosów wspaniałe. E, mógłby jedynie trochę mocniej pachnieć, ale wiadomo, każda nuta zapachowa to jest tam jakieś tam dodanie niepotrzebnej chemii. Kolejna rzecz to jest najzwyklejsza, najzwyklejsza sól do kąpieli. E, bardzo taka, ja ją kupiłam w jakimś Carrefourze albo coś takiego, była niedroga, bo kosztowała kilka złotych. W porównaniu do tej soli z Biedronki, e, ten produkt był naprawdę kiepski, także nie ma nad czym, nad czym się tutaj rozwodzić. I kolejna rzecz, która też gdzieś tam się zapodziała i z ogromną przyjemnością ten produkt zdenkowałam, ponieważ albowiem był tragiczny. Jest to z firmy Lirene, balsam intensywnie ujędrniający Max Slim. Jest to produkt, który nie robi na naszej skórze absolutnie niczego. Jest rzadki, jest bardzo wydajny, przez co ja po prostu miałam, yy, przeżywałam koszmar i dramat, bo zastanawiałam się, dlaczego nie mogli zrobić produktu, który byłby niewydajny, yy, który tak naprawdę zadziałałby ten aspekt tutaj na plus, bo bym go szybciej zużyła. Yy, zero zapachu, zero ujędrnienia, zero czegokolwiek. Po prostu chcę już jak najszybciej pozbyć się tego pudełka i zapomnieć, że go używałam. Kolejny produkt to lakier Taft Shine, yy, Ultra Strong Shine, nie czytałam cały. No tak, dobrze przeczytałam. Czwóreczka, czyli taki prawie najmocniejszy, bardzo fajny, pięknie pachnie. Ja bardzo rzadko używam lakieru, to jest dosłownie raz na ruski rok, ale jak już używam lakieru, to faktycznie wybieram te produkty Taft i jestem z nich bardzo zadowolona. Kolejna rzecz, której nazwa mnie bardzo skusiła i nasze dzieci też były zachwycone tym produktem, jest to płyn do kąpieli o zapachu Blueberry Muffin z Luxie. On kosztuje mniej niż dziesięć złotych, więc jest to produkt niedrogi. Bardzo ładnie pachnie, robi dość dużą pianę, ale ta piana jest taka dość rzadka, mało zbita, nie utrzymuje się tak bardzo długo, jak ja to lubię, bo jak ja leżę w wannie, to trwa to około czterdzieści minut do godziny, więc ta piana u mnie powinna być po prostu zbita jak nie wiem co, jak, jak ubita piana. <laughs> A ona się nie utrzymywała aż tak długo, ale biorąc pod uwagę, że produkt, który ma tysiąc mililitrów i kosztuje tak niewiele i ma ładne opakowanie, fajnie pachnie, no to też nie oczekujmy zbyt wiele. Na pewno z, y, jeszcze będę kupować taki płyn, chociaż nie do końca, może niekoniecznie z Luxie, bo ja jakoś nie przepadam za, za tą firmą. Kolejna rzecz to też zużyta już dawno temu woda różana, której ja używałam po prostu do przemywania twarzy wacikiem zamiast płynu micelarnego. I to jest produkt wspaniały, to jest sto procent natury, to jest sama esencja natury, czyli coś, co ja naprawdę uwielbiam.
E, zapach róż nie każdy lubi, bo trochę kojarzy on się ze starszymi ludźmi. E, starsze panie zwane babciami bardzo lubią takie różane zapachy. E, ja też lubię te zapachy, co nie oznacza, że jestem starszą panią, ale jednak, e, zapach róży dobrze mi się kojarzy z taką właśnie regeneracją naskórka, e, jakichś nie, mm, takich skórek, które gdzieś tam nam odstają, e, po prostu jakieś zaczerwie-, zaczerwienienia jak mamy, to mam takie głębokie ukojenie, jak użyję właśnie tego płynu. Rewelacyjny jest, wiem, że dziewczyny go też używają w atomizerze, sobie spsikują buźkę. No rewelacyjny produkt, na pewno jeszcze kiedyś sobie taki kupię, bo to był akurat prezent. Kolejne produkty, nad którymi już się zachwycałam, to są szampony z balea do włosów. One właśnie pamiętam, czy one były suchych, czy wypadających, ale widzicie, jak, e, strasznie są zmasakrowane te opakowania, co świadczy o tym, że chciałam wykorzystać ostatnią kroplę jednego produktu, czyli szamponu, i drugiego, czyli odżywki. Na odwrót Wam pokazałam, także tak powinnam Wam pokazać. Naprawdę super, wspaniałe zapachy, nawilżenie i bardzo niedrogie produkty, które są, nie mają S L S-ów i parabenów i one są z niemieckiej drogerii D M. Mieliśmy być teraz w Berlinie, nie ma nas i bardzo nad tym ubolewam, bo nie zrobiłam sobie właśnie, e, zakupów. Ale chyba skuszę się na małe zakupy przez Allegro. Chociaż teraz będę testować nowe, naturalne produkty. Kolejna rzecz, która już w ogóle nie wzbudza mojego zachwytu, to szampon Ziaja Med, kuracja wzmacniająca przeciw wypadaniu włosów. Też go kupiłam jakiś czas temu, kiedy wypadanie włosów u mnie się trochę nasiliło i ten szampon ani nie sprawił, że moje włosy stały się mocniejsze, ani nic dobrego im nie przyniósł, ale za to gratisowo je ekstra super mocno przesuszył. Nawet nie pachnie ładnie. Są takie produkty, on pachnie taką, takim, nie wiem co to jest, taka sztuczna mięta, w ogóle nie wiem. Są takie produkty, które na przykład nie robią nam nic dobrego, ale mają super zapach albo piękne opakowanie i po prostu na siłę je trzymamy gdzieś tam w tej łazience, e, i mają jakikolwiek plus. Niestety ta Ziaja nie ma żadnego plusa. W ogóle bardzo dużo produktów Ziaja mnie rozczarowuje, mimo że u wielu Was te produkty się sprawdzają, a u mnie po prostu jest to jakiś dramat. Kolejna rzecz to jest płyn do kąpieli Radox. On był o zapachu waniliowym. Tu jest nawet napisane, że to numer jeden w Wielkiej Brytanii. Bardzo fajny produkt o pięknym zapachu, robi dużą pianę na gąbce, także naprawdę do codziennego użytku pod prysznicem czy w kąpieli super, bardzo fajny. No i pachnie wanilią, czyli, e, kryterium zapachowe dla mnie jak najlepsze, bo jest to mój ulubiony zapach w produktach kosmetycznych. Kolejny dramat to jest odżywka z Pantene, e, gęste i mocne, i ta odżywka moje włosy splątała, przesuszyła. E, to jest odżywka, która nie jest zgodna z moją filozofią pielęgnacji, ponieważ ma tutaj troszeczkę Nieeleganckich, chemicznych składników. I powiem Wam, że nie wiem, czy to jest siła jakiejś autosugestii, czy co, ale ten produkt w ogóle się u mnie nie sprawdził i nigdy do niego nie wrócę i nigdy nie wrócę do produktów Pantene. Nawet jak zrobię super ekoprodukt. Ale za to z przyjemnością wrócę do płynu micelarnego z Eveline. Ja mam go w kolorze zielonym, oczyszczający płyn micelarny trzy w jednym. I jest on do cery tłustej i mieszanej chyba. Wspaniały produkt z Rossmanna, bardzo łatwo dostępny, pięknie zmywa makijaż. Cera jest po nim bardzo taka wyciszona, e, oczyszczona, nawilżona, nie jest, broń Boże, przesuszona. Także naprawdę produkt jest niedrogi, e, rodzimej naszej tutaj marki. A nie, Eveline to nie jest polskie. O, tu jest napisane, że w Paryżu. No, nawet nie wiedziałam, że miałam produkt, y, który został stworzony w Paryżu, w mieście zakochanych. Może dlatego tak wspaniale działa i wygląda się po nim tak pięknie. Oczywiście teraz już trochę popłynęłam, ale naprawdę super, super płyn micelarny. Jeden z moich ulubionych. Kolejny mój taki grzeszek drogeryjny, szampon Gliss Kur, którego różowa butelka mnie przyciągnęła jak magnes i to jest włosy jak jedwab dla włosów matowych i łamliwych. I niestety moje włosy nie były jak jedwab, były raczej jak drut kolczasty, także na pewno nigdy więcej nie kupię tego produktu. Natomiast, co mnie zaskoczyło i nie widziałam tego w Rossmannie, kiedy chciałam kupić ponownie, to jest szampon timotei Pure i to jest suchy szampon, który, jak widzicie, tutaj ma zero procent silikonów, parabenów i kolorantów, czyli jakichś tam sztucznych barwników, bo jest colorants. Super, fajny zapach, naprawdę godny zastępca naszego ulubionego Baptista. Mówię naszego, bo chyba wszystkiego kochamy. I on kosztował około szesnaście złotych z tego co pamiętam. Super, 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 naprawdę S razy trzy, super produkt, ale mówię, no ja go kupiłam, ostatnio go nie widziałam w Rossmannie, a chciałam sobie właśnie dokupić, no i nie było. Kolejna tragedia, płyn do kąpieli. On miał być niby o zapachu kokosowym i to jest produkt mój ulubiony, który po prostu nawet Wam odkurzy mieszkanie i nie wiem co jeszcze zrobi, czyli trzy w jednym. I to jest niby szampon, balsam do włosów i żel pod prysznic. Po pierwsze, otwieranie tego opakowania graniczy z cudem. Tak ciężko się otwiera, widzicie? I to jest niby produkt dla dzieci. Ja często kupuję sobie takie produkty i używam je, używam ich razem z dziećmi i mając z tego użytku również radość, bo lubię takie produkty o zapachu kokosowym, z ładnym obrazkiem, uroczy, słodki, no kto się nie wzrusza. No ale niestety, to w ogóle nie wiem, miałam wrażenie, że leje wodę na gąbkę. Ani się nie pienił, ani nie nawilżał, ani nie mył tej skóry jakoś, nie wiem, tak jak powinien. Tragiczny produkt i to jest produkt z Rossmanna, także przestrzegam Was, nie kupujcie tego żelu yy, z Hello Kitty, po prostu Tragedia. Następny produkt, o, już też z kategorii dziecięce i akurat fajna rzecz z Ziai. Jest to Ziajka magiczny płyn do kąpieli dla dzieci i to jest płyn do kąpieli, który zabarwia wodę na niebiesko i do tego pięknie pachnie i robi taką fajną pianę. Super produkt, uwielbiany przez dzieci i podbierany przez mamy. Także jest to produkt uniwersalny dla całej rodziny, może oprócz tatusiów, bo oni raczej nie przypadają za takimi wynalazkami, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny, przyjemnie się go używa. Kąpiel jest bardzo radosna, te dzieci naprawdę aż miło popatrzeć, serce rośnie, jak wspaniale się bawią, jak fajnie się czują, dla nich to jest naprawdę super radocha, a dla mnie to jest ekstra relaks i fajny bajer, kolorowa woda w kąpieli i przy tym bardzo przyjemnie, delikatnie pachnąca. Następnie rzecz, której bardzo nie lubię, ale z doskoku jej używałam, kiedy nie chodziłam na solarium. Ja w tym roku w ogóle przez całą zimę może trzy razy byłam na solarium i wspomagałam się, kiedy już byłam naprawdę blada, tym produktem z Rossmanna, za którym nie przepadam, ale muszę przyznać, że on ma całkiem niezłe działanie, bo on faktycznie nie zostawia plam. To, aha, nie powiedziałam, co to w ogóle jest, to jest samoopalacz w sprayu. On robi taką fajną mgiełkę, e, także no jest okej, no mówię, nie ma plam, można troszeczkę się przybrązowić, ale mimo wszystko poczekam już na to słońce naturalne i więcej tego produktu nie kupię, przynajmniej na razie, może w przyszłym roku zimą. E, następna rzecz tragiczna, to jest antyperspirant z F A. Ja mam go w wersji takiej różowej, siedemdziesiąt dwie godziny ma nas chronić. Czy znacie kogoś, kto przez siedemdziesiąt dwie godziny się nie myje? Bo ja nie. <laughs> Naprawdę tak się zastanawiałam, na czym polega w ogóle strategia marketingowa tego produktu i w końcu nie znalazłam odpowiedzi. E, ten antyperspirant nie działa, więc jeżeli lubicie naturalne zapachy, jakie wydziela wasze ciało podczas stresu, wysiłku i tak dalej, to możecie używać tego produktu, bo na pewno on wam to umożliwi. On niby fajnie pachnie w opakowaniu, tak kwiatowo, ale na ciele, kiedy właśnie mamy jakąś taką stresującą sytuację, to niestety nie czujemy zapachu kwiatów, tylko może trochę inny zapach. I przy żadnym innym antyperspirancie nie byłam tak zawiedziona, bo każdy antyperspirant działa lepiej lub słabiej, ale ten F A to jest po prostu tragedia. Pamiętam, jak Kasia z y, kanału Makijaży Kasi D opowiadała o antyperspirancie, który nie działał i opowiadała, że była na zakupach i poczuła, że coś dziwnie pachnie i po chwili zrozumiała, że to ona. I to właśnie była recenzja chyba też tego produktu F A. Także nie jestem na szczęście osamotniona w mojej opinii. Jestem na nie. Kolejna rzecz to szampon z Alter z granatem i aloesem. Bardzo dobry produkt, niedrogi, eko, z Rossmanna, łatwo dostępny, nie muszę dużo mówić, bo na pewno znacie go z innych moich recenzji. No i mamy, y, nawet zostawiłam sobie pudełeczko, Normaderm z Vichy. To jest ten Normaderm dla y, tych pań, dla dziewcząt w moim wieku, czyli który dodatkowo ma działanie przeciwzmarszczkowe, bowiem ma witaminę C. Jest to absolutnie mój ulubiony krem do twarzy, bo moja strefa T się po nim nie świeci, on jest bardzo leciutki, mogę po nim od razu nałożyć sobie fluid, e, pięknie pachnie, ta skóra faktycznie jest delikatnie napięta, więc też e, faktycznie jest zauważalne to działanie przeciwzmarszczkowe. Ja teraz kupiłam inny produkt, żeby nie kupować zawsze tego samego, bo nie przepadam za czymś takim, lubię jednak rotować, ale na pewno do niego wrócę. I z tej serii Normaderm mam też żel do twarzy e, i akurat żel kupiłam teraz drugi pod rząd, bo żaden inny mi mnie tak nie... Nawet z nowych produktów nic mnie tak nie zaintrygowało, nie pomyślałam, że mogłaby być następcą. Także to. I kolejna rzecz wykończona też z wielkim bólem. To jest produkt z tego samego sklepu, z którego miałam Macadamia Oil. I to jest peeling do ciała o zapachu wanilia i wiśnia. Zapach fenomenalny, działanie wspaniałe. Po speelingowaniu ciała nie musimy już niczego używać, żadnego balsamu, bo ciało jest już nawilżone olejkami, które są tutaj w środku. Zapach piżama mi rano pachniała tym peelingiem właśnie po, po kąpieli, kiedy zakładam piżamę. No po prostu obłędny peeling. Uwielbiam go, naprawdę uwielbiam i też mam nadzieję do niego wrócić. I ostatni produkt. Jak widzę długość tego filmu, jeżeli ktoś przebrnie do końca bez przewijania, to po prostu moja piona i ogromny szacunek. Yy, I ostatni produkt jest to takie serum z olejem arganowym z Joanny. Bardzo fajny produkt, ulubiony mój produkt z tej serii Argan Oil. Ja go używam w ciągu dnia, nawet rano jak wstaję, układam sobie jakoś tam włosy, tak mniej więcej od połowy włosów troszeczkę na końcówki. Najpierw go rozsmarowuję na dłoniach, troszkę go ogrzewam, no i potem sobie tak a, wsmarowuję. Włosy są lśniące, piękne, e, mięciutkie, fajnie się rozczesują, rozdwojone końcówki się tak ładnie wygładzają, naprawdę super produkt i ma bardzo fajny, taki słodziutki zapach. Także naprawdę też bardzo polecam, a jest to polski producent, więc też produkt nie jest drogi. Moi drodzy, ja pakuję ten cały Majdan z powrotem i z przyjemnością wyniosę go na śmietnik. Czuję się oczyszczona, bo mam więcej miejsca teraz w szafce, w łazience. Powiem wam, że nawet sama nie byłam świadoma tego, że mam tak wiele tych opakowań i ten projekt denko powinnam tak naprawdę nagrać już dawno temu i powinien on być o połowę krótszy, a teraz powinnam już <laughs> nagrywać kolejny. Ale wyszło tak jak wyszło. Mam nadzieję, że zostaliście ze mną do końca. Jak już mówiłam, osoby, które tutaj są, wielki szacun i piona.
Trzymajcie się ciepło. Jeżeli któraś z tych produktów, które ja zhejtowałam, według Was są dobre, to jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i na odwrót, jeżeli ja powiedziałam o czymś w superlatywach, a u Was to było totalne dno, to napiszcie mi proszę w komentarzach, chętnie wymienię się z Wami doświadczeniami kosmetycznymi. Trzymajcie się, pa!